Mam kanał na YouTubie, ale mam jakieś suby, które bym proszę tylko o suby, a tak naprawdę mam osiem subskrypcji tylko.
Ja w sumie miałem
A ja, bo, a ja, bo ja tego...
A ja żadnych filmów nie nagrywam.
kanał. Ja miałem kanał, na którym nagrywałem, potem to porzuciłem i w sumie żałuję, że rzuciłem, bo miałem ponad dwieście już subskrypcji. Tak trochę.
O Jezus.
Nawet dwieście, co nie? Ale to i tak jest dużo. Ale potem rzuciłem to, bo mi się już nie chciało.
O.
I potem znowu zacząłem, potem mi się znowu nie chciało, potem zacząłem i muszę się to wziąć chyba tak bardziej poważ- na poważnie.
Aha. No. Szko
Ale jeszcze mi się nie chce.
O,
szkoła,
<laughs>
biały.
bo Kubuś musi się nauczyć, a szkoła, w szkole się uczy, więc Kubuś się nauczy.
Tak. To nieźle nawiedzona.
Kubuś chodzi z Tigerem. Ta Tiger uwielbia tą grę i Tiger ładnie tłumaczy.
Ma największe doświadczenie, największy level.
Mam pytanie.
No, no to...
Mam pytanie.
Widzisz, a tak spierdalasz, koniec. Nie przeżywasz.
Powinniśmy tu zrobić, Karolina, kanał Szkoła albo Szkoła dla Jakuba.
Halo, ready!
Karolina, powinna być tu takie coś, Szkoła dla Jakuba.
Fajnie, mam już tytuł.
Szkoła dla uzdolnionych.
<laughs> Fizycznie i technicznie.
No.
Szkoła dla Jakuba, już mam tytuł, dzięki.
Jak spada śnieg. Śnieg spada trochę.
Wiesz, ale Karolina, chciałbym ci powiedzieć, że zawsze, zawsze, ale to zawsze ginę pierwszy.
Jestem pierwsza! Ta Tatiana!
Zawsze ginę pierwszy.
Ja idę z Tatianą.
Tatiana, ja się pojawiłam pierwsza w wanie! Akci...
No.
Gdzie jest achievement dla mnie?
Um, dostaniesz tego ziemniaka, jak pójdziemy na inną mapę.
Dostajesz achievement.
<laughs>
<laughs> Na azylum? Okej.
Nie, na domek.
Okay. A przepraszam, szkoła to nie domek?
Tam jest ziemniaczek.
To jest, to jest taki
Mm.
Zróbmy więzienie.
domek razy pięć.
Dawajcie, zróbmy kiedyś więzienie.
Dobra.
Więzienie.
Albo szkołę.
Do szkoły to robię.
No teraz jesteśmy na szkole.
Tylko że w szkole musimy się trzymać wszyscy razem.
Nie, jesteśmy na pół się podzielimy.
Nie, no.
Ja idę z Tatianą, ty idziesz z Tigerem.
Chłopak z chłopakiem, dziewczyna z dziewczyną. A
Tak.
No.
nie powinno być chłopak z dziewczyną i dziewczyna z chłopakiem.
Nie.
Nie. O, I M F, świeczka, sól.
O.
Biorę talerz, biorę
Może nie wchodźcie
Też biorę
kamerę i
mi w karawan.
talerz.
Świeczka, sól i, i czytnik M M F.
telefon.
Ja biorę, ja biorę, oddać, oddać. No, dziękuję. O.
Tylko nie wciskaj do uciekania vanem.
No dzięki, wiesz?
No nie no, jak już jedna osoba wyszła, to się nie odpali.
Właśnie.
To jeszcze mogę wziąć.
Tiger, Ty idziesz na prawo?
Ja.
To poczekaj na, na Kubę.
Tak.
Ewentualnie go zawołaj.
Mam pytanie, co to jest takie... Mam pytanie, co to jest taka stara latarka?
To jest badziewna latarka, nie bierz jej.
No.
Dobra, walić to. Idę ze zwykłą latarką i temperaturą.
Jeden, miałam jeden.
Bo jesteśmy w szkole.
No.
No, jesteśmy.
Idę do busu. Ajajaj, nie mogę do busu.
Idziemy na piętro od razu?
Mam pytanie, jak tu przejść?
No, możemy.
Gdzie ty jesteś? Chodź tu do mnie.
Tiger, proszę ładnie nauczyć.
Gdzie? Ale ja pentagram znalazłem.
Wow!
Mam pytanie, gdzie wy jesteście?
<laughs> Na środku mapy, co dosłownie jest nie przed wejściem.
Bo ja...
Yy, ty musisz iść na prawo od
Bo ja nie mogę wyjść.
Ty idziesz na
wejścia.
Tutaj.
prawo, Kuba.
A tu!
Ty idziesz za blondynem.
Tu! Światłość.
Mam zero na talerzu.
Ja coś tam już ten pentagram.
Ja mam jeden na, ja mam jeden na kropce. Wiesz co? Mogłam wziąć spiryta.
Ja mam tylko ten...
No.
A gdzie jest Tiger?
To jestem.
Ej, wracamy się, ja wezmę y, ten? Spiryt?
Mm.
Ósemka.
Mam.
Siódemka.
Chcesz?
No, dziesiątka.
No to jeszcze nie będzie. Gdzie są korki?
Nie wiem.
Masz spiryt?
No.
To, to weź się zamienimy, co?
Ósemka. Szesnastka.
Trzymaj.
Ale są skoki.
A co chcesz? A co chcesz? Y, M F-kę czy kamerę?
Dawaj kamerę.
Ale wiecie, że później pokoje musimy sprawdzić?
No.
Nie, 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 patrzę teraz ten.
Jesteś tutaj? Jezu święty,
W toalecie może być
Odpowiada mopem.
moje palce.
duch.
Moje palce.
Yy, u mnie jest czysto.
Jesteś tutaj?
Nie, ale nie ma dźwięków ani nic.
No, u nas też nie ma. Właśnie o to chodzi.
Duchu, jesteś tutaj?
Where are you, my
Give us
Duchu, jesteś
friends?
a sign.
tutaj? Duchu, jesteś tutaj?
Where are you, my friends?
Ani drzwi nie ma otwartych, ani nic.
Idę na topa.
Leech Beach.
Na górę.
Duchu, jesteś tutaj?
My beach. Where are you?
Ja nie mam na klik.
O, sześć.
Ja, ja mam ustawione tak, że ja po prostu mówię i ten, czy... Yy,
No, ja też mam tak.
a ja, a ja, a ja się przyzwyczaiłam, że po prostu klikam, nie?
Aha. Ja na przykład miałam też, że jak miałam ustawione...
No ale...
O, tu są, patrz, uchylone drzwi.
O.
Zobacz emefką.
Duchu, jesteś tutaj? Nie mam M F.
Kasper, gdzie ty jesteś? Chodź tu do mnie. Yy, mam coś.
Duchu, jesteś tutaj?
A ja tu otworzyłem.
Coś to otwierał?
Duchu, jesteś tutaj?
Ja tu otworzyłem drzwi. Tu nie ma nic.
Nie odpowiada mi.
Można zamknąć.
A weź zobacz emefką te drzwi, może coś będzie jeszcze.
Tą stronę trzeba iść zobaczyć.
Nie mam.
Bo my miałyśmy uchylone drzwi, wiecie? W tej szatni.
Ale orbów tu nie widzę.
Osiem.
Uuu. Duchu, jesteś tutaj?
Ale cisza.
Duchu, jesteś tutaj? Ile masz lat?
Gdzieś drzwi słyszę, że są otwierane.
Duchu, jesteś tutaj? Ile masz lat?
Ja trochę uchyliłam, to może było słychać.
Nie ma takiego pode mną?
A wejście na piętrze?
Mam pytanie, wiecie, wiecie, że się zgubiliśmy?
Właśnie idę pode mnie.
Ile masz lat?
Tam jest wyjście w, do wana.
Wiem.
Bo ja nie mam rzeczy już.
Ile masz lat?
Give a sign.
Duchu, daj mi znak.
Ja się w ogóle z Tigerem gdzieś zgubiłem.
Ja gdzieś chyba słyszę.
No my chodzimy z K D D O.
Coś tu było w, w jeden, ale nie wiem co, gdzie.
A nie widzieli nas.
No.
Ich strata.
Ja was widzę, tam jesteście. E, coś tu jest u mnie.
Chodź na górę. Gdzie idziesz?
Ja idę po sprzęt, bo ja mam tylko już latarkę.
Aha.
<laughs> Zostałam bez niczego.
To ch- chcesz M F-kę?
Albo no, daj wtedy M F-kę.
Masz.
O, sześć, osiem, dziewięć,
To ci nic nie da, bo i tak trzeba najpierw wziąć, włączyć światło, żeby było temperatura.
sześć,
A tu są paki chylone.
No. Duchu, jesteś tutaj? Ile masz lat? Dupa.
Może to sala gimnastyczna.
minus siedem, freezing, minus sześć.
O.
Gdzie, gdzie?
Mam na samym końcu gdzieś.
Czekaj, to idę po kamerę.
Tam.
Tam otwarte były otwarte i ktoś... Mam freezing, mam freezing. Przy szybie.
Taj, Tajkar, gdzie zgubiłeś kolegę?
Są korki.
Miałem minus ileś.
Nie wiem, gdzie on jest, on sobie poszedł w inną stronę.
O Jezus, klawisze trwałe. Jezus.
Miałem
A jesteś na górze czy na dole?
Trwałe.
na, na tej samej pozycji. Yy, wiem, gdzie jest freezing. Ten ostatni pokój. Mam atak chyba.
O co, nie pokój, ale gdzie? Widzę cię. Mamy,
Ale nie ma,
Od,
no jest na górze.
nie ma.
uwaga!
Na górze po waszej stronie.
Od, yy, zrobiła sygnał dla mnie.
O.
Na górze jest?
Tak, na górze.
Po naszej stronie.
Tak.
Aha, no fajnie. Ej, no ale poczekaj tam na mnie, nie?
Freezing mam, tutaj jest. Znalazłem freezingo.
Ja później zaznaczę. Jak zginę nawet, to zaznaczę.
Nie mam aparatu, żeby zobaczyć, czy są.
Ja mam minus dziewięć, minus ileś jest?
Ja idę z aparatem.
Minus jedenaście, osiem.
Tam? Gdzie?
O, latarka tam świeci czyjaś.
Ciągle mam...
Tutaj.
Tutaj chodźcie, dziewczynki, tutaj masz minuski.
Dziewczynki. Tu?
Tu, wchodzić tam.
Ej, ale wiecie co? Orbów nie widzę.
O!
Już drugi raz.
Piątka, piątka.
Duchu, jesteś tutaj?
Dobra, no. A sprawdźcie orby, jak macie aparat.
No mam właśnie, patrzę. Oj, nie dzwoń, panie.
Duchu, jesteś tutaj?
Już drugi raz, trzeci.
To jest Oni Shade Jean. A odciski palców macie aparat?
Nie widziałam orbu. Tak, postawiłam ten.
O, słyszałem coś.
Fajnie. Ej, on jest alone, czy nie?
Alone, alone.
No to da, to, to wychodź. Wyjdź, wyjdźcie, ja muszę z nim
A odciski palców macie może?
Nie.
pogadać.
Jezus, tak dzwoni.
Ile masz lat?
Idę po aparat.
Ile masz lat?
Ja też wracam się do wana. No już nie mam rzeczy już.
Duchu, ile masz lat? Nie gada.
Ale tak mamy E M F-kę i mroźne, Jinn, Shade, Oni the Twins.
Ja znalazłem coś. Widzisz? Nie, wystarczyło mnie nauczyć i już.
Czekajcie, mroźna je...
Znalazłem coś.
Była piątka?
Kurwa.
Ale orbów ogólnie nie będzie.
Piątka i mroź.
Macie atak. Jest atak.
No.
Chować się.
Jest. Obstawiam, że to może być yy, projektor i to będzie oni, bo weszliśmy tam i ciągle dzwonił telefon. Ale też mogą być The Twinsy. Według moich podejrzeń. Gadam, bo jestem na zewnątrz jak coś. Długi atak jest. Jeszcze się trzyma atak. Koniec.
Super.
Koniec?
On mnie gonił.
No.
Niepotrzebnie się bawić latarkami, jak ten, jak lata.
Ale on mnie gonił, ja mógł, ja, on mnie złapał, bo ten... Ja wychodziłam z pokoju i atak był. Ja tak zgasiłam latarkę, ale nie wiedziałam, gdzie są schody i co chwilę...
No w ogóle koło mnie spykał.
Bo ogólnie mamy dość mało psychy.
Ale długo łaziliśmy, szukaliśmy go, więc no.
No. Bo w ogóle nie dawał znaków na talerzach.
No.
I chyba strasznie.
Atak!
O, o tak. A kto został?
Ja?
O, to się chowaj. Bo macie parę.
Yy, a więc tak, bierzecie krucyfiksy, ja biorę zapalniczkę i podpalam pentagram. Pentagram, bo trzeba zrobić zdjęcie. Biorę aparat i biorę zapalniczkę.
Ale to może najpierw zobaczmy, czy są te docy, co?
A to tak, tak, tak.
To ja wezmę kruca i doca.
Mhm. A krucyfiks rzuci się po prostu yy, tam, co nie, na tym pentagramie. Tak samo można tam solą posolić wokół niego, żeby...
No tam. Znaczy ja też chcę pokoju rzucić jednego.
Kuba, jak coś, to musisz włączyć latarkę.
Mikołaj.
Jeśli nie odzywaj.
Mikołaj do mnie przyszedł.
Nie mów podczas huntu.
Koniec.
Żyje?
Koniec, możesz wyjść. I chodź do nas.
Drugi hand żyje.
Dawaj, chodź.
Gdzie on jest?
Teraz będzie znowu atak.
Teraz na prawo idziesz.
No wychodzisz z pokoju od razu na prawo i masz wyjście.
No i chodź do, tutaj do wana.
Kto bierze pilsy?
Ja już wziąłem. Dwie osoby zostały tylko.
Hmm.
O, widzę. Widzę, jak mruga coś.
No to ja ci mrugam.
Chodź zrobimy zdjęcia.
Jak coś, to ja wzięłam sól.
Czekaj. A ja nie mam aparatu.
Ja mam aparat.
Boże, jakie za, prawie zawału dostałem, bo koło mnie był święty Mikołaj normalnie.
Ohoho.
Weź tabletki.
Weź tabletki właśnie.
Święty Mikołaj koło mnie był.
I, bie i bierzesz y, świeczkę i...
Ale to najpierw y, ja wziąłem klucz do pokoju tam i docy do pokoju tam. Jest to na środku jest? Naprawdę?
Co nie?
Dlaczego mnie się nie poprawiło?
A wzi wziąłeś,
Jak wziąłem
A wziąłeś, zjadłeś się?
pils wziąłeś pilsy?
leki. No.
Może masz w ekwipunku, a nie zjadłeś. Poszukaj.
O te.
No, no to zjedz.
A to są karty w ogóle.
Włączyć może. Nie włącz... A, włączyłem tam.
O, teraz.
No.
Bo nie wiedziałem, że to działa. Mogę chwilę pozostać w tym bu busie, bo muszę się rozciągnąć
A dlaczego? Aha. No dobra.
i sobie psychę nabrać.
To ja.
Nie bierzesz, ale tak nie załadujesz psychy.
Poczekaj, więc co było? Mroźne temperatury i co było jeszcze?
I M F K. I M F K.
Czyli może być Jinn, Shane, Oni lub The Twins.
No tak.
Wydaje mi się, że... Bo mi dzwoni święty Mikołaj, nie wiem.
To Mikołaj teraz na wszystkich duchach jest praktycznie. Ale wiemy, że to jest ten, e, jakiś jeszcze był.
A mam pytanie, to jest jakiś event mikołajowy czy co?
Pod święto po prostu ten zrobiony.
No chyba tak.
Czekajcie, zdjęcia. Krąg czuwania. Czemu krąg czuwania jest zrobiony pod dwie gwiazdki?
Co to zrobiłeś?
Bo tylko pod dwie gwiazdki są. Pod, podpalać?
Mm, ktoś ma, ktoś ma drugiego kruca? Halo?
Macie krucyfiks?
Ja położyłam tam, żeby tam nie huntował później.
No wiem, wiem. No, można iść po drugi krucyfiks.
No.
Moja psycha już wróciła.
No i git.
No.
Odstawiam temperaturę, bo już niepotrzebne. To co jeszcze mam wziąć?
Mhm.
Robimy te zadanie poboczne. Dowiedz się, spraw, aby duch zdmuchnął świeczkę.
Tak.
Spraw, aby duch przeszedł przez sól.
Środki. Ale zmuchnięcie świeczki chyba zalicza się też do krągu, co nie? Do tego, trój... No, pentagramu.
Kto robi świeczkę?
Nie wiem.
Ja to robię. Yy, chodźcie.
Rób ktoś sól, ja ktoś
Weźcie sól ktoś, niech sobie weźmie.
Y, Ja mam y, aparat i krzyż.
świeczkę, a...
Dobra.
Mam pytanie, ty wziąłeś tę świeczkę i to? I zapalniczkę?
Tak, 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 tak.
Jak ty to robisz, że... Czym to się zapala?
Zapalniczką.
Mm, jak na przykład tak jak y, Smudge Sticksa, że idzie.
W którą stronę uciekamy? Bo nie wiem.
To jest Jean.
Co?
W którą stronę uciekamy?
Ej.
Odciski są.
Tak.
Super.
Ja bym uciekła na prawo.
To rzuć krucyfiks, ja to podpalam.
Ja mam tylko latareczkę.
Na środek mam rzucić?
Nie, nie, tu, tu gdzieś rzuć, co nie? Albo na środku może zostawić nawet, no. E, przygotuj aparat, żeby zrobić zdjęcie.
Mam przygotowane, ale się boję.
E, ty nie tam nie uciekaj, tylko uciekaj tam, bo będzie hunt od razu.
Za mnie i za mnie idź od razu. Do tyłu, za mnie.
Ty tam możecie już uciekać nawet, wiecie? Nie widać go. To jest kurwa Jean, przecież on jest szybki. Ja umrę. Kurwa goń mnie, zdechłem. Przez barierkę mnie gnój zabił. Yy... Jaki Mikołaj?
Śmieję się.
Dobra, można wejść. To ja pierdolę.
Umarłem.
Eee,
Zrobiliście mi zdjęcie?
tak, zrobiłam zdjęcie i udało mi się zrobić zdjęcie ducha. Tylko pierwsze, pierwsze dwa, pierwsze trzy mi nie wyszły, a dopiero czwarte wyszło.
Ogólnie chciałem pan powiedzieć, że coś, coś on do mnie podbiegł, powiedział mi na uszko coś i odszedł.
Hunt jest kolejny.
Rozsypcie sól jeszcze tam i ten. Teczkę daj trzeba.
Yy, wyłącz latarkę i się schowaj, nie w rogu naj, nie lepiej. I nie mów nic.
On jest przy drzwiach wyjściowych.
Chowaj się gdzieś.
Dobra. Nie żyje. Znowu.
Ta gra cię nie lubi.
Wiem.
Wyszedł z pokoju.
Nie dojdzie do niego.
Czy ja wiem, dość długie są jego hunty.
A jakie Jinn ma umiejętności?
Już czytam. Mm, Jinn będzie poruszał się szybciej, gdy jego ofiara jest daleko.
Aha, dobra. To wyłączenie światła to znaczy tam.
No i wyłączenie y, światła, nie? Źródło zasilania.
Korków.
Nie? Dobra, koniec.
Możesz wejść.
Ja oczywiście mogę wyjść.
Musisz otworzyć drzwi sobie.
Ja mam zero psychy.
Weź sobie pilsy.
Jedna tabletka mi została.
Ogólnie fajnie się bawię z wami.
To dobrze.
Mm, trzeba tam jeszcze pójść.
Ja stałem przy drzwiach normalnie.
Ale najlepiej się gdzieś schować.
Wyłączcie prąd najpierw, czy no tak.
Ale właśnie jak był na sali gimnastycznej, on przybiegł do mnie, powiedział mi coś, a, i coś tam powiedział, jakiś tam mamrotał, że jest stary, że coś tam, coś tam i, i, i po...
No. Ale że Spirit Box czy to?
Nie, po prostu powiedział mi tak po prostu jakieś ble, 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 cicho i później od, i odszedł i poszedł na drugą stronę.
Jezu, znowu klawisze trwałe. Idź mi z tymi klawiszami.
Weź ty to wyłącz.
Czekaj.
To jest łatwe. Klikasz tylko odznacz klawisze trwałe.
Mam pytanie, ktoś pójdzie ze mną, czy po prostu
Tyle. <laughs> To my
Ja jestem już.
jestem...
już weszli do środka. Włączyliście prąd, korki?
Nie, bo nie wiem, gdzie one są.
Pod, pod schodami.
Są pod schodami po lewej stronie, czyli naszej. O, aha, tak, a tak.
Macie atak.
<laughs> Nie zdążyłam wejść.
Chyba umrzecie.
Nie wiem, kto jest w środku.
<laughs>
Karolina jest w środku. Już koniec.
No bo mnie zabili.
Zabił cię? Ja się boję już tam wejść, tak szczerze.
No dzwoni. Dawajcie, dołączajcie do nas. Fajna zabawa.
Ja dam prawie wszystkie rzeczy w sumie. Też dałem rzeczy jakieś.
Też dodałam jakieś rzeczy.
Ja nic nie dodałem, ja umarłem.
Weszłam.
I co, później gramy jeszcze w coś, czy gramy dalej w Phasmophobię ciągle?
Zobaczymy. Wiecie, że ja, ja zginęłam, a, lata, a świeczka się dalej pali?
Odjeżdżam bez was.
Kurwa maćka.
A gdzie babcia poszło?
A! Krucyfiks jest cały spalony, nie? Jeden.
Wyłączyłam prąd.
Nice, elektryk.
Ale... No.
O, co to za fajna gierka? Salt and coś tam.
Ale zgasiłam świeczkę i chcę ponownie włączyć. Jesteś tam u ducha? Halo? Mam komunikat.
I co, będziecie cię grać to ten?
Komunikacja, komunikacja.
To Ghost Huntersko? Bo nie wiem.
No właśnie się zastanawiam, czy kupywać, czy nie.
To musicie dać znać.
Eee, powiedzmy sobie szczerze, chciałbym wam poinformować tak, jak z tym waniem. Ja mam trzy procent, Karolina ma znak zapytania, Tiger ma znak zapytania, a Tatiana ma dwadzieścia.
Jestem. No.
No a teraz mam zero, a teraz mam jeden.
A mamy średnią dziesięć procent. Wejdziemy, nie mamy tam kruca i nas huntuje od razu. A musimy zrobić tylko zadanie poboczne, bo ducha już mamy.
To jedźcie już.
No, jedźmy, lepiej.
Tatiana musi ryzykować, albo sama pójdzie i co zrobi, a, a, a...
<laughs> Szybciej tu podjadę niż tam pójdę.
Dobra, ja zostaję, może mi się... A mam pytanie, ten stan psychiczny to może mi się wzrosnąć?
Nie, bez tabletek nie mamy już tabletek.
Czyli będziemy tacy bardzo psychiczni.
Chorzy.
A w ogóle z kim
Znaczy to już...
Dobry.
tu... A w ogóle z kim tu siedzę?
No za mną. A jedyna jestem żywa.
Dobry.
Dzień dobry, z kim ja tu siedzę?
Siema.
Yy, z inną. Tetiową.
A właśnie tylko my we dwójkę zostaliśmy?
No tak, oni nie żyją.
<laughs> Aha. <laughs> Okej.
Dlatego ja bym odjechała, bo mamy zrobione tylko poboczne, co daje nam po dziesięć dolarów.
O, profesorak przyszedł.
Hej Karola.
Tak.
Więc nie opłaca się ich robić, bo to daje tylko dwadzieścia dolarów.
Jeszcze Lola.
Czyli co, Harnaś i Tatiana uciekają jak, tchu, jak
Chodź całkowicie.
A Karola?
tchórze.
Zaznacz sobie. Nie, nie mamy ducha zrobionego.
Dobra, co robimy? E, co trzecie było?
Jedziemy do domu.
No to będzie
Mm, masz I M F, odciski i mroźna. I dżin.
Odciski palców, mroźne, czyli dżin.
No.
Mogę nacisnąć guziczek? Proszę.
Duchy mają zaznaczone?
Da.
Tak.
Jak get stuffed, tak?
Tak.
Brum, brum. <laughs> Ik.
Christmas i tai tai nao.
Mam pytanie, gramy to Get Started?
Nie, nie śpiewaj, proszę cię.
No nie może mi za dużo tego zrobić teraz.
Co?
Gramy w tamtą grę, czy na razie ciągle
Można.